Ojej! Aż tak daleko? <laughs> I co teraz? Co robimy? Co znalazłeś? O nie, paprocha to <laughs> może nie. Opa. Jednak, synuś, może my nie będziemy szorować już podłogi, tylko będziesz naszą froterką na święta jak znalazł. Gdzie jest to kółeczko? No, gdzie jest kółeczko, Franio? Zobacz, gdzie jest kółeczko? Gdzie jest kółeczko? Zobacz, tu jest kółeczko, patrz. Przyjdziesz? Przyjdziesz, czy za daleko? Może trochę za daleko, co? Ale ty jesteś silnym chłopcem! Ale ty jesteś silnym chłopcem! Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Brawo! Mam kółeczko! Brawo! <laughs> Brawo! Tak jest! Tak, nuda, nuda, mamo, kółko już nuda. O, masz. Ale gil, ale gil. No i ucieka kółko, tak cały czas ono ucieka, proszę. Starczy już, co? Starczy?
O, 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 o. Proszę. Proszę kółeczko. Telefonik. No, powiedz wszystkim do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Pa, pa. Pa, pa.